Czy wiecie, że pomidory i przetwory z pomidorów są jednymi z najsilniejszych pokarmów antynowotworowych na świecie? Amerykańscy dietetycy już dawno wymyślili hasło: szklanka soku pomidorowego pita codziennie zapewni Ci zdrowie i urodę. Pomidory oraz przetwory z pomidorów należy jeść w dużych ilościach i jak najczęściej, ponieważ związki w nich zawarte chronią przed nowotworami, chorobami skóry, pomagają w leczeniu cukrzycy, w chorobach wątroby, nerek, serca. Pomocne są w dietach odchudzających, działają przeciw zaparciom, pomagają w niestrawności, są odświeżające, dobrze gaszą pragnienie, a poza tym są przepyszne. Na więcej informacji o produktach, o pokarmach antynowotworowych zapraszam na mój blog, gdzie piszę o tym więcej, i na mój kanał na YouTubie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.